Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony InspirowaneUczuciami Ewa Argalska i dzisiaj przychodzę do Was z kwiatami. Są to poinsencje, które już są w moim sklepie dostępne. Myślę, że połowa września to już jest dobry czas na to, żeby właśnie te zimowe kwiaty się pojawiły. I do mojej takiej <laughs> rodzinki poinsencjowej, bo już troszeczkę tych zestawów poinsencji mam dostępnych, dołącza nowy kolor. Zaraz Wam go pokażę, ale jeszcze parę słów o tym, co już było i co chcę Wam przypomnieć, czyli poinsencje w takich zestawach jak na przykład ten, czyli tutaj mamy bodajże 16 kwiatów, tak, 16 kwiatów i mamy tutaj dwa kolory, kremowy i czerwony, czyli taki zestaw bardzo klasyczny i uniwersalny. Białe poinsencje. I tak przy okazji powiem, że od teraz będą pakowane w takie mini pudełeczka moje kwiaty. Będzie Wam się je chyba lepiej przechowywało, bo nawet jak położycie jedno na drugim, czy gdzieś tam ułożycie sobie w jakimś koszyczku, no to nic nie będzie się zgniatało, tak? Dzięki temu, że będą właśnie w takich pudełeczkach. Więc mamy klasyczny biały zestaw, jest zestaw kremowy, zestaw czerwony, oczywiście czerwonych nie mogło zabraknąć. No i z racji tego, że pojawiły się nowe papiery, między innymi z Craft O'Clock i ze Scrap and Me, i tam właśnie są takie piękne niebieskie poinsencje albo białe z niebieskim dodatkiem, to postanowiłam zrobić też taki zestaw poinsencji dopasowany właśnie bardziej pod kolekcję papierów, które w tym roku się pojawiły. No i tutaj wskoczył taki zestawik z przepięknymi takimi błękitnymi poinsencjami ze srebrnym środkiem. One są tak jeszcze lekko tutaj wytuszowane. Ten tusz dodaje takiej, wiecie, fajnej głębi. No i tutaj też w tych zestawach poza błękitnymi są białe z takim niebieskim środkiem i ze srebrnymi pręcikami. No i oczywiście maluszki, zapchaj dziurki zawsze w każdym zestawie u mnie muszą być, bo fajnie się wypełnia po prostu kompozycję takimi maluchami. No i te maluchy są takie bardziej już uniwersalne. Natomiast poinsencje mamy tutaj w czterech rozmiarach. Jest taka jedna duża, trzy mniejsze, są dwie niebieskie, jedna jest biała. No i są też takie, o, takie maluszki.
Mniejszy, większy, też mamy tutaj różne kolory, biały z niebieskim środkiem, ze srebrną taką perełką, niebieski też z takim podbitym środkiem i ze srebrną perełką. Także one są takie, wiecie, mroźne, fajne, super się sprawdzą właśnie w tych świątecznych pracach. Można je ozdobić na przykład takimi kryształkami lodu czy tłuczonym szkłem. Będą wyglądały naprawdę rewelacyjnie, bo na przykład te, które są tutaj w tych trzech zestawach, takich klasycznych, no to pojedyncze sztuki kwiatów są pryśnięte brokatem. Tak jak mamy złote środki, to jest to tutaj złoty brokat. Może wyjmę, bo tutaj na tej czerwonej to właśnie bardzo ładnie będzie widać. O, zobaczcie, jak to się przepięknie błyszczy. No i też zestawy będą takie bardziej klasyczne, bo tu mamy jeszcze takie ala różyczki. Też można im tutaj dodać troszeczkę właśnie tłuczonego szkła i wtedy będą miały taki bardziej zimowy klimat, albo posypać je brokatem, a brokatu u mnie w sklepie też <laughs> nie brakuje, także jest tam w czym wybierać. Poza tym pojawią się jeszcze, a właściwie już są dostępne, cztery następujące zestawy. Takie piękne białe ze złotym środkiem, kremowe ze złotym środkiem, w kolorze kawowym też ze złotym środkiem i klasyczne czerwone. I jeżeli chodzi o kwiaty, to nie jest to jeszcze wszystko, ponieważ z racji tego, że ten mój ostatni boks kwiatowy, taki niespodziankowy, bardzo Wam się spodobał, postanowiłam, że przygotuję teraz edycję taką jesienno-zimową. No jak jesienno-zimowa, no to możecie się domyślać, że będzie tam na pewno sporo kwiatów do projektów zimowych, czyli troszkę poinsecji i to jest taka jedna rzecz, którą zdradzę, która się w tym boksie znajdzie, czyli idę w takim kierunku naprawdę jesienno-zimowym, kolorystyka też właśnie taka bardziej pod te pory roku będzie tutaj <laughs> dominowała, ale podobnie jak poprzednio, jeżeli macie jakieś życzenia, na przykład, nie wiem, nie lubicie koloru czerwonego i nie chcecie czerwonych kwiatów, no to proszę w komentarzu do zamówienia napisać mi taką informację, że nie lubię czerwonego i proszę nie dorzucać mi czerwonych kwiatów do boksa. Ja to oczywiście wszystko biorę zawsze pod uwagę. Więc jeżeli macie jakieś uwagi, to można pisać. Boks jest już dostępny od dzisiaj, czyli od 17 września. I teraz normalna cena boksa to jest 199 zł, ale do 20 września lub do wyczerpania zapasów on będzie w cenie promocyjnej Za, już Wam mówię, bo <laughs> tu wrzucałam dzisiaj mnóstwo produktów na sklep, za 169 zł, czyli 40 zł taniej, to jest no, praktycznie no, 15% taniej. Także taki boks niespodziankowy, kwiatowy, jesienno-zimowy można właśnie od dzisiaj do 20 września kupić w promocyjnej cenie 169 zł. Ogólnie ten boks będzie w sprzedaży do przyszłego tygodnia, do 23 września. Oczywiście, jeżeli ta przewidziana przeze mnie liczba egzemplarzy sprzeda się wcześniej, no to nie będę już tam dorzucała nowych tych boksów. Także no, tak jak poprzednio, po prostu kto pierwszy, <laughs> ten lepszy. Kwiatów w boksie będzie no całkiem dużo, zresztą <laughs> jeżeli już kupowaliście u mnie ten boks, no to wiecie, że tam naprawdę z tych kwiatów było dużo. I ja jeszcze raz powtórzę, że tym razem edycja jesień/zima, czyli skupiam się właśnie na tych dwóch porach roku i na takich kwiatach właśnie w klimacie jesienno-zimowym, ale też będę brała pod uwagę oczywiście wasze prośby. I to jeżeli chodzi o tą część kwiatową, to już byłoby wszystko. Myślę, że <laughs> nie zapomniałam o niczym. Ach, nie, jednak jeszcze zapomniałam o czymś. Pojawiły się też nowe, stare, bo właściwie nie było ich u mnie wcześniej w sklepie, no ale pojawiły się płatki poinsecji, takie do samodzielnego formowania. Są to płatki z gotowej, usztywnionej już bawełny oraz pojawiły się też płatki do słoneczników. Ja tak sobie roboczo te kwiaty nazywam, w dwóch kolorach, musztardowym i kremowym. Są dostępne też w sklepie. Oczywiście linki do wszystkich produktów będą w opisie tego filmu. No i została mi jeszcze jedna rzecz i to jest rzecz, która dołączy do grona moich narzędzi introligatorskich i jest to taka linijka w kształcie litery L. I to jest rzecz, której właśnie mi brakowało tam w tych moich narzędziach. I teraz po co właściwie ta linijka jest? Jeżeli chcemy zrobić tak, jak robimy album, chcemy przykleić tekturę, no to słuchajcie, łatwo nam jest tutaj dołożyć sobie tak do odpowiedniego kąta, do boku tą linijkę. Przykładamy tekturę i możemy wszystko pięknie przykleić. Tu mamy wtedy równe odstępy z każdej strony. Możemy odciąć sobie nożem tutaj, tuż przy tej linijce lub po prostu odrysować linię i po tej linii później odciąć ten fragment, który nam jest niepotrzebny, ale ona pozwoli nam zachować tutaj równe odległości z każdej strony, więc można w ładny sposób okleić sobie okładkę albumu. Więc to jest jeszcze taka <laughs> rzecz, która dołącza właśnie do tych moich narzędzi introligatorskich. Ja tam jeszcze przypomnę, że wśród tych narzędzi mamy też, dostępny jest taki dystansownik, czyli jak mamy tekturę i chcemy tutaj równiutko sobie to wszystko ładnie poprzyklejać, tak zrobić okładkę albumu, no to ten dystansownik właśnie nam na to pozwoli. On ma tutaj szerokość 4 mm, dostępny jest w dwóch kolorach, białym i brzoskwiniowym. Są też takie narożniki, takie kątowniki do ścinania albumów, do ścinania rogów, czyli ja to już w jednym z moich poprzednich filmów pokazywałam, ale tak jeszcze szybciutko przypomnę, tak jak już mamy przyklejoną tekturę, przykładamy, odcinamy i tutaj dzięki temu w tym miejscu mamy odpowiednią odległość od rogu i możemy ładnie wykończyć album. Ja tutaj jeszcze przypomnę, jak to będzie ładnie wyglądało. Zobaczcie, jak tu wszystko pięknie można sobie wykończyć. To jest taka <laughs> moja roboczy kawałek, który też obklejałam na jednym z filmów. Postaram się tutaj gdzieś umieścić link do tego filmu. Tam w tym filmie prezentowałam też nowości, które się w moim sklepie pojawiły jakiś czas temu. I jeszcze przypomnę o narożnikach takich tak do tworzenia pudełek. One są dostępne w dwóch kolorach. Mamy tutaj dwa rodzaje. Jedno do tworzenia pudełek takich z tektury. I to są takie narożniki, w które wsuwamy tekturę. Tu mamy różne odległości w zależności od grubości tektury. 1,5, 2 mm, 2,5 mm. I zobaczcie, można sobie przepięknie połączyć ze sobą tutaj boki i stworzyć pudełeczko. Takie tekturowe, porządne, ładnie okleić płótnem introligatorskim i mamy świetne pudełko do przechowywania albumu. A tutaj są takie wewnętrzne, jak ja to nazywam, uchwyty, które pomogą nam stworzyć przegródki w takim pudełku. Czyli jak już mamy sklejone pudełko, to tutaj tworzymy sobie przegródki, tak? One nam tutaj pomogą ustabilizować tą tekturę i stworzyć w pudełku właśnie przegródki.
Także to taka przypominajka. No i oczywiście te stojaki na klej też Wam jeszcze je przypomnę. Nie tak szybciutko. Te chyba się cieszyły największym powodzeniem, to pokażę Wam właśnie te, bo wskoczyło jeszcze kilka sztuk. To jest stojaczek na klej introligatorski, taki uniwersalny, który pasuje do kleju z Eco Scrapbooking, do kleju Asi Szulik, do kleju Express Glue też jak najbardziej, no i do kleju z Actiona też świetnie tutaj pasuje. Nie ten klej, dzięki temu, że mamy tutaj ten stojaczek, tak, mamy postawiony ten klej do góry dnem, to on nam cały czas spływa tutaj fajnie na dół, więc łatwo się z nim pracuje. No i stojaczek posiada też taką wysuwaną szufladkę. I ja tą szufladkę używam na przykład do szpatułki z kleju. To jest jedno jej zastosowanie. Czyli jak mam szpatułkę, którą rozsmarowuję klej, to odkładam sobie na to, dzięki temu, <laughs> wiecie, nie, bo tak to kładam zawsze na biurko i miałam wszystko dookoła obklejone albo na jakieś kartony, później mi się ta szpatułka przyklejała do tego. A tak to położę sobie na taką podkładkę i mam spokój. No a jeżeli jest tutaj w środku, w tym stojaku i ten klej, otwarty klej nam tutaj skapuje, robi nam się, jak ja to mówię, taki glutek klejowy, to tylko wysuwamy pod bieżącą wodą, bez problemu można sobie to zmyć albo łatwo zeskrobać i mieć cały czas czysty stojaczek, a nie taką, wiecie, <laughs> górę kleju tutaj. Także podsumowując, wskoczyły do sklepu poinsencje, czyli zimowe kwiaty, poinsencje, gwiazdy betlejemskie, różnie je nazywamy. Pojawiło się tam aż 8, 9 zestawów poinsencji. Jedne zestawy, które już znacie, no i doszedł jeszcze do tej poinsencjowej rodzinki ten zestaw właśnie w błękicie i w bieli. No i do rodziny narzędzi introligatorskich dołączyła ta linijka w kształcie litery L. Także jeżeli chodzi o uzupełnienie sklepu, to właśnie tak to teraz wygląda. Wszystkie linki wrzucę Wam oczywiście w opisie filmu. A następny mój film już będzie takim filmem instruktażowym. Tylko mam dylemat, bo mam przygotowane dwa filmy. Film z kwiatami i film z tworzeniem albumu od podstaw. Więc dajcie mi znać, co chcecie jako pierwsze. Czy wolicie kwiaty, czy wolicie album. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawiania łapek w górę. I jak nie wiecie, co napisać w komentarzu, to zawsze mówię, wystarczy samo <laughs> serduszko. Nie? I to już zawsze dla mnie jest coś miłego i coś fajnego, bo wiem, że byliście, wiem, że oglądaliście. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. <laughs> Trzymajcie się, ślę serdeczności. Zapraszam do mojego sklepu internetowego inspirowaneuczuciami.pl i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!